Siema, z tej strony Miko, a dzisiaj taka luźna, będziemy sobie, zagramy we FNAFa jedynkę i chciałbym zrobić taką serię, że jakby będziemy przechodzić FNAF jak Admiros, ale my będziemy przechodzić po jednej nocy. No ja jeszcze nie umiem za bardzo grać FNAFa. Dobra, zagrajmy. Freddy Fazbear Pizza. Dobra. Dobra, pierwsza noc. Dobra. Jezus, nie lubię cię, Funkaju. Ja jakby we FNAFa grać nie umiem. I jakby będzie... Jakby są... No fajnie, cicho siedź. Dobra. Pierwsza IM. Jakby nie wiem, jak grać, więc na razie tutaj będziemy po prostu patrzeć na kamerki. Właśnie posprawdzajmy kamery wszystkie. Jakby ktoś wiedział, czemu ta kamera nie działa, to mi piszcie w komentarzach. Dobra, chyba wszyscy są. No i piszcie, kto był na filmie FNAF. O Jezu. Dobra, widzimy się, jak będzie jakaś pierwsza IM. A widzowie, w ogóle widzieliście, że to jest cupcake? Ja teraz ogólnie ogarnąłem, że to jest cupcake. Show storage, dobra. Dobra, mamy pierwszą IM. Na razie wszyscy są. O mój Boże. To będzie trudna noc. Dobra. W ogóle to jest jakiś endoszkielet. Dobrze. Wszystko okej. Widzimy się jak druga IM. O, co za przypadkowa druga IM. Dobra, nie. Jezus, jak ja pierwszy raz gram w tą grę, więc druga IM to mnie się tak niemiłosiernie cieszę. Ja uwielbiam ściskać ten nosek Freddy'ego.
Ej, bo tak grałem i mi kamerę wydupczyło. I nie ma Bonniego. O Jezu, to jest Bonnie. Dobra, na razie jeszcze nikt nie uciekł oprócz Bonniego. Nie ma Bonniego. A nie, jest Bonnie. Ojej. Jak będę się darł przez jakiegoś jumpscare'a, to to nie moja wina. Dobra, na razie Chica i Freddy są na miejscu. Dobra. Nie miałem kamery, nie mam kamery. Nie ma go. Nie. Nie, nie, nie. Mój przyjacielu drogi. Przyjacielu, nie idziesz tu do mnie. Ja chcę pożyć. Nie chcę mieć zawału serca, jak mi wyskoczysz. Dobra. Trzecia jem! O mój Boże. Gdzie jest Chica? Nie ma Chiki. Chica musi być w kuchni. Jestem obsrany, mówiąc brzydko. Chica, Chica. Dobra, to jest Chica, dobra. Dobra. W ogóle jakaś teraz jest jakaś piosenka. W ogóle tak sobie gram, gram, a to jakieś dam, dam. Jakieś dam, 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 dam. No coś tutaj słyszałem, że chyba jest od Foxiego, ale nie jestem pewien. Gdzie jest Chica? Dobra, Chica, stoisz tu. Stoisz? O mój Boże, czwarta AM. Chica zniknęła. Chica. Chica, gdzie ty jesteś? Dobra, Chica jest w kuchni. Dobra, teraz udajemy sposób gameplay. Chica jest w kuchni. Freddy jest spokojnym animatronikiem. Nie chce nas zarąbać jak wszystkie inne animatroniki. A Freddy? Nie no, właśnie, no Freddy Fazbear sobie stoi. O mój Boże. Bonnie. Bonnie, ja cię proszę. Bonnie. Jak mi wyskoczysz na mordę, to się nie będziemy lubić.
Piąta! Dobra, jeszcze godzina. Jeszcze godzina i sobie idziemy. W ogóle mam 20% powera. Jest źle. Chica w kuchni. Jezus, czemu się doorsy zamknąłem? No jednak dobrze, że doorsy zamknąłem. Dalej tu stoisz? No dalej tu stoisz, Bambiku. Chica! Nie, ja cię proszę. Nie ma cię. Brawo, dziękuję. Dum, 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 dum. Ej, dobra, ja się tu zamykam chyba. Chica! Nosek Freddy'ego. Jest! Jest! Dobra. Udało się. Jej! Jak widzicie, będziemy kończyć dzisiaj odcinek. Nara.